Kołpak od Skody Felicii. Jak to tam się czyta, nie wiem. Felicii. O. Teraz na ulicy Granicznej w Siedlcach. Taka bardzo ładna droga z żwirów betonowych, starego asfaltu. I tak coś takiego sobie leżało przy drodze w krzakach. Znaczka nie ma. To chyba w takich starych Skodach wszystkie znaczki odpadają. Gdzie jest pęknięty, ma gdzieś tam rysy. No. Jeszcze go nie myłem. Tu mam wszystkie zaczepy, drut. Jak trzeba. No, wiadomo, że czeski. I to jest luty. No, luty 99 rok. Jeśli dobrze to czytam. No. Dobra, cześć.